Witam Cię serdecznie, Ania Kokocińska. Dzisiaj przy pomocy Twojej wyszukiwarki World Ventures pokażę Ci, w jaki sposób zabukować możesz swój pierwszy bilet lotniczy. Tak więc na początek Twoja strona, dzięki której będziesz przeszukiwać zarówno Dream Tripy, wakacje, jak i hotele, to jest Twoje imię, nazwisko, kropka, dream trips live kropka com oraz w prawym górnym rogu przycisk, być może trochę niewidoczny, login. Możesz zalogować się używając swojego I D, bądź też używając swojego maila, tak jak robię to ja w tej chwili, oraz wpisując oczywiście hasło i wybierając login. Wyszukiwarka automatycznie przyłączy nas do panelu, dzięki któremu będziemy mogli przeglądać oferty wakacyjne, natomiast w tej chwili skupiamy się na rezerwacji biletu lotniczego. Bilet lotniczy rezerwujemy w lewej części panelu, dokładnie tutaj. Musimy troszeczkę, troszeczkę przesunąć się niżej. Dokładnie tutaj, gdzie zaznaczamy flight, co oznacza, że właśnie bukujemy bilet lotniczy. Round trip, czy chcesz bilet w dwie strony, czy one way, czyli w jedną stronę. Skąd, czyli from. Tutaj wybierasz, proponuję wpisywać trzy pierwsze litery, dlatego że wyszukiwarka automatycznie przyporządkuje Tobie, bądź też cztery litery, przyporządkuje Tobie dokładnie to lotnisko, które Ciebie interesuje. I tutaj przykład Girona pokazuje nam dwa lotniska, także pamiętajmy zawsze w nawiasie to rozszerzenie, sprawdźmy, które lotnisko nas interesuje. Mnie interesuje dokładnie to oraz miejsce docelowe, czyli to miejsce, do którego lecimy. W tym przypadku wpisując trzy cztery litery pojawia nam się propozycja również Poznań jako dwa lotniska, czyli zwróćmy uwagę, że jest również tutaj Bydgoszcz, nas interesuje P O Z, czyli Ławica Airport. Data, od razu pojawia nam się kalendarz. Data, która mnie interesuje, to dwudziestego ósmego listopada. Proponuję, by wcześniej sprawdzić daty, które nas interesują, ponieważ wpisując tak na oślep może zdarzyć się, że wyszukiwarka nie pokaże nam żadnego lotu. Tak więc sprawdzić możemy, korzystając z bezpośrednio przeglądarki, na przykład linii lotniczej, którą chcemy lecieć. Wybraliśmy dwudziestego ósmego listopada, lot dla jednej osoby, Turbo Search i wybieramy niebieskim napisem Quick Search i w tej chwili wyszukiwarka przeszuka nam wszystkie dostępne możliwości lotnicze. Być może pojawią się również różne linie lotnicze, to czasami zależy od trasy. Czasem mogą pokazać się też oferty z przesiadką, czasem z dwiema. Natomiast jeżeli to są krótkie odcinki, jak, jak dokładnie w tym wypadku, pojawił się, pojawiła się jedna propozycja non-stop, czyli tak zwany lower price, niska cena. Jeszcze raz się upewniam, pojawia mi się znów Girona, Poznań, dokładną datę, sprawdźmy zawsze, upewnijmy się.
Czy to jest dokładnie to, co nas interesuje. Czas trwania lotu widzimy dokładnie tutaj, czyli trzy godziny. Add to cart oznacza, że jeszcze nie rezerwujesz tego lotu, oznacza, że dodajesz go do koszyka. Dopiero w momencie, gdy przejdziesz do płatności pod sam koniec, wtedy oznacza to, że bilet jest przez Ciebie zabukowany. Jeżeli chcesz kontynuować zakupy, wybierasz Continue. Jeśli chcesz za nie zapłacić, wybierasz Check Out. Tak jak zrobię to w tej chwili. Natomiast wyszukiwarka pogratulowała nam znalezienia dobrej opcji, znalezienia dobrego lotu. Raz jeszcze Girona, Poznań, dwudziestego ósmego listopada. <clears throat> Lecę dokładnie na Super Saturday, czyli szkolenie, które odbywać będzie się właśnie w Polsce, drugie Super Saturday. Stąd właśnie ten bilet lotniczy. Tutaj wybieramy Country of Residence, czyli kraj naszego pobytu, aby sprawdzić, czy wyszukiwarka oferuje nam ubezpieczenie. Tak więc Girona Poznań raz jeszcze automatycznie, jak widzimy w Passenger Details należy wpisać swoje imię, middle to jest nasze drugie imię, last name, czyli nazwisko, jak również Twoja data urodzenia, Twój adres mailowy. Idąc dalej, gender, czyli Twoja płeć, male to mężczyzna, female to kobieta, redress number nie musisz wpisywać nic, frequent, frequent flyer number również i ostatnie okienko także zostawiasz puste. Pojawia się Tobie całkowita cena i to jest cena już z bagażem podręcznym, jak również bez żadnych opłat lotniskowych. To już jest cena podana brutto. Wybieramy Continue, aby przejść do procesora płatności. W tej chwili, jak widzimy, tutaj podane są trzy kroki, czyli dokonaj płatności oraz trzecim krokiem będzie potwierdzenie. I teraz chcę pokazać dwie metody płatności. Tutaj raz jeszcze widzimy podsumowanie, skąd dokąd, aby być na sto procent pewnym, że to jest ta data, która nas interesuje. Pierwsza metoda płatności, karta kredytowa. Pamiętaj, że tutaj możesz również zapłacić kartą płatniczą. Jedyne, co musi posiadać Twoja karta, to transakcje internetowe. Dzisiaj praktycznie każda karta ma możliwości transakcji internetowych. Należy upewnić się w swoim banku, czy one są na tyle duże, aby móc robić zakupy o danej wartości, która Ciebie interesuje. Natomiast druga metoda płatności to jest Rovia Bucks. Rovia Bucks to są, e, krótko mówiąc, dolary bonusowe, które otrzymujesz z tytułu tego, że zakwalifikowałeś bądź też zakwalifikowałaś się do otrzymywania bonusu B M W. Zamiast bonusu B M W możesz wybrać właśnie tutaj dolary podróżnicze, które nazywają się Rovia Bucks. Idąc dalej, jak widzimy w tej chwili automatycznie balansuje nam się ta kwota pomiędzy biletem a dostępną ilością Rovia Bucks. Musimy podać dokładny adres, billing adres, czyli adres naszego zamieszkania, który zrobię właśnie to w tej chwili.
Wyszukiwarka prosi, aby nie klikać, aby w tym momencie nie odświeżać strony. Tak naprawdę należy poczekać do momentu, aż niebieskie kółko przestanie się kręcić i kiedy otrzymasz potwierdzenie, że gratuluję, Twój bilet lotniczy został zabukowany. Pamiętaj również, że potwierdzenie o dokonaniu rezerwacji powinieneś, powinnaś otrzymać mailem. Jest to niezbędnym warunkiem do tego, aby transakcja została uznana za prawidłową. Musisz mieć potwierdzenie na mailu, ponieważ przed samym jeszcze odlotem należy dokonać odprawy online. To jest bardzo ważne. Odprawa online gwarantuje Tobie posiadanie papierowo wydrukowanego biletu lotniczego, którym będziesz posługiwać się wchodząc na pokład. Widzimy, że wyszukiwarka w tej chwili przeszła do drugiego, z drugiego kroku do trzeciego, czyli pokazała nam, zauważmy, że zarezerwowany, natomiast bilet w przetwarzaniu. To oznacza, że tutaj jak widzimy, booking has been paid by using Rovia Bags, czyli że bukowanie zostało dokonane używając Rovia Bags. Gratulacje, jak widzimy, jak widzimy w tej chwili otrzymaliśmy tutaj informację, że bilet został zabukowany, natomiast sprawdź jeszcze na swoim mailu, gdy będziesz Ty bukować swój pierwszy bilet, że taka transakcja miała miejsce. Tak więc życzę pomyślnych podróży.